O rany, ale tu mszyc. Trudno, dzisiaj nie będzie o mszycach. Dzisiaj będzie o małej architekturze ogrodowej, a konkretnie o podporach pod pnącza. Ja koło takiej podpory pod pnącza właśnie stoję i to jest podpora domowej roboty. Ja co prawda totalnie nie umiem w stolarstwo, ale wiedziałam, jakie podpory chciałabym do ogrodu, jakiej wielkości, jak one mają wyglądać. Naszkicowałam to i mój mąż takie podpory mi zrobił. No ale ponieważ ostatnio się okazało, że przybyło mi trochę róż pnących i potrzebne mi są kolejne, no to musi wykonać kolejne i w związku z tym yy, przygotowaliśmy też dla Was taki mały tutorial, jak takie obeliski sobie wykonać samodzielnie. Oczywiście można kupić gotowe podpory pod pnącza, ale słuchajcie, taka podpora wielkości mniej więcej dwa metry, czyli takiego rozmiaru jak ta, kosztuje około pięćset złotych i to naprawdę nie jest mało. A koszty materiałów takiej podpory, takiego obelisku, no to jest ym, tylko koszt zakupu kantówek, z której ten obelisk został wykonany. W związku z tym zabieramy się do roboty.
Panowie, protip. Jak usłyszycie tygrysie, kotku, misiu, kochanie, uciekajcie.
Na początku może powiem, że to, co dzisiaj Wam pokażemy, to nie jest jedyna słuszna metoda zbudo- na zbudowanie obelisku, podpory pod pnącza. Na pewno każdy może mieć swój pomysł na taką konstrukcję, ale ten nasz sposób już mamy sprawdzony i wiemy, że jest prosty i szybki do wykonania, nie wymaga ani specjalnie narzędzi, także w sumie niewiele materiałów i są to takie materiały, które bez problemu kupicie w markecie budowlanym. Poza tym to jest konstrukcja lekka optycznie. Ja widziałam takie obeliski, które są, które mają ścianki zbudowane z takiej dość gęstej kraty i one moim zdaniem są zbyt masywne. A taki obelisk musi być lekki, roślina musi mieć swobodę, żeby dookoła niego rosnąć. No ale też fajnie jest, jeżeli to zimą może ładnie wyglądać, jak nie ma liści. Moje obeliski mają dwa metry i takie właśnie będziemy dzisiaj przygotowywać. Ja dla takiego rozmiaru będę podawała wszystkie wymiary, ale też można sobie skrócić taki obelisk o jedno pięterko, bo on ma pięć pięter takich poprzedni-, poprzecznych listewek. No i nim zaczniemy, to oczywiście gorąca prośba do Was o pozostawienie mi lajka, o subskrypcję kanału oczywiście też. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się przyda. To zacznijmy od tego, co będzie potrzebne.
Jakie materiały będą potrzebne?
Cztery kantówki o profilu kwadratowym trzy i pół centymetra, mniej więcej dwumetrowe albo dłuższe. I dziesięć kantówek o profilu trzy centymetry, też kwadratowe, i długości metra. Przy dobieraniu listewek starajcie się wybrać takie, które nie będą popękane. Niestety zdarzają się, mi też się zdarzyło trafić na jedną wadliwą. I oczywiście dobrze, jakby miały jak najmniej sęków. Do tego potrzebujemy wkręty. U mnie wystarczyły takie cztery i pół centymetrowe. Oczywiście miarka, ołówek, deseczka kwadratowa o wymiarach szesnaście na szesnaście centymetrów. Oprócz tego na koniec do pomalowania farba, impregnat i pędzel.
Oprócz tego będzie jeszcze potrzebne coś na zwieńczenie. I my mamy styropianowe kule. I pewnie zaraz ktoś powie, że styropian to jest taki mało szlachetny materiał do takiego szlachetnego drewnianego obelisku. No i to prawda. Ale powiedziałam, że wykonujemy te obeliski z materiałów dostępnych w marketach budowlanych, a tak naprawdę o taką kulę, która będzie miała średnicę piętnastu centymetrów, ciężko jest w markecie budowlanym. W ogóle są one nieco mniej dostępne, a taką styropianową można kupić bez problemu, za kilka złotych. No właśnie, za kilka złotych, a te drewniane niestety są już dość drogie. Taką styropianową kulę trzeba będzie oczywiście pomalować, no bo nie oszukujmy się, nie jest ona <laughs> bardzo szlachetna. No i widać, że jest ze styropianu. Ale słuchajcie, na taką rzecz nie patrzy się z odległości dziesięciu czy piętnastu centymetrów, bo wtedy oczywiście widać, że to jest styropian. Na taki obelisk ogrodowy patrzy się z odległości metra, albo dwóch, albo nawet trzech. I z tej odległości to już w ogóle nie widać, że to jest styropian, a jeżeli ta warstwa farby już jest no, taka grubsza, no to ona też maskuje tę charakterystyczną strukturę. I teraz tak, nie wiem, czy widzicie to, czy nie. Tutaj ta kula styropianowa jest uszkodzona, ale nie została ona uszkodzona w wyniku, nie wiem, opadu deszczu czy śniegu, czy jakichś naturalnych zjawisk. Tak naprawdę one są trwałe, takie kule. Ale my tutaj stoimy pod drzewem i sąsiedzi w zeszłym sezonie to drzewo przycinali, podnosili mu koronę i spadało na tę rabatę bardzo dużo grubych gałęzi. Nie takich tam, że wiecie, gałązka się obłamała, tylko naprawdę solidnych gałęzi. I po prostu te lecące konary trochę mi tę kulę uszkodziły i trzeba ją będzie wymienić, ale obelisk, który stoi dalej i nie jest narażony na opadanie z konarów yy, z nieba, ma się całkiem dobrze i tamten nie jest dziurawy.
Cześć pomocniku.
Z narzędzi oczywiście możecie wziąć zwykłą piłę, możecie wziąć, no wiertarka akurat będzie potrzebna, ale jeżeli macie wyrzynarka, na pewno ułatwi Wam pracę.
Na początek trzeba przyciąć te długie listewki, które mają w naszym przypadku nieco ponad dwa metry, do długości stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Na te poziomy pięterka wykorzystamy te krótsze kantówki, te metrowe. Ale teraz uwaga, wydawać by się mogło, że wszystkie cztery listewki na jednym poziomie mają tę samą długość, ale nie, w naszym przypadku nie. Max przygotował te obeliski w taki sposób, że na każdym poziomie są dwie nieco dłuższe i dwie nieco krótsze kantówki. Dlaczego? Dlatego, że jak krótsza kantówka jest przymocowana do nogi w ten sposób, to dłuższa potem ją jakby zasłania z boku. Zobaczycie to zresztą, jak Max będzie już te wszystkie kantówki ze sobą skręcać. Jak je przyciąć, żeby jak najefektywniej wykorzystać, y, te fragmenty drewna, które mamy? No, najlepiej na takie długości. Na te krótsze listewki. Dwie kantówki na długość dwadzieścia i osiemdziesiąt centymetrów, trzydzieści pięć i sześćdziesiąt pięć i kolejny po prostu na pół. A na te dłuższe kantówki dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt pięć centymetrów, trzydzieści na siedemdziesiąt i ostatnie znowu na pół, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Potem trzeba te listewki oczywiście skręcić jakoś do kupy i na początek bierzecie te dwie najdłuższe, które będą nogami i odmierzacie sześć centymetrów od góry. I w tym miejscu mocuje się pierwszą z listewek, które będą tworzyć poprzeczne pięterko. I uwaga, najpierw wykorzystujecie krótszą z tych listewek, czyli tę, która ma długość dwadzieścia centymetrów. Na razie ten odstęp tutaj to jest jakieś sześć centymetrów. Max przykręcił je na początku tak roboczo, żeby jeszcze można było potem wyregulować sobie rozstaw tych nóg i będzie on regulował rozstaw tych nóg, przykręcając dolną listewkę z tego najniższego poziomu. Po przykręceniu góry odmierzacie sto pięćdziesiąt siedem centymetrów i na tej wysokości mocujecie dolne piętro i tu uwaga, znowu wykorzystujecie krótszą z listewek przeznaczonych na to dolne piętro. Teraz już można ostatecznie ustalić rozstaw tych nóg. W naszym przypadku to jest sześćdziesiąt trzy centymetry.
Po przykręceniu całego dolnego poziomu można już też tak na stałe przykręcić tę listewkę, która jest na samej górze. No a potem trzeba przykręcić listewki, które tworzą pozostałe trzy piętra. W naszym przypadku odległość między poszczególnymi piętrami to jest trzydzieści siedem centymetrów. Po wykonaniu takiej pierwszej nogi robicie drugą identyczną, również wykorzystując do tego celu wszystkie krótsze listewki dla danego poziomu. I teraz tak, tak jak widzicie, te nasze poprzeczne listewki są nieco dłuższe niż konstrukcja, one na razie wystają poza nogi. Oczywiście można próbować od razu wymierzyć idealnie wszystkie te długości, odległości, ale to jest drewno, słuchajcie. I to, to drewno czasami się kupuje lepszej jakości, czasami gorszej. Czasami jest jakaś pomyłka w wyliczeniach i jak obetniecie od razu, może się okazać, że brakuje potem jakieś pół centymetra i cała konstrukcja nie chce się zgadzać. W związku z tym tutaj mamy z zapasem i ten zapas się przyda, bo i tak, i tak te kantówki trzeba jeszcze przyciąć pod takim kątem, żeby ten kąt się zgadzał idealnie z kątem nóg, do których one są przykręcone. I to jest coś, co ciężko jest ustalić wcześniej, więc skoro i tak, i tak trzeba te, yy, te poziome listewki wyrównywać, no to można je też od razu za jednym zamachem skrócić, a potem Max jeszcze wszystkie te świeżo przycięte krawędzie oszlifowuje. I Wam to też radzę, bo, bo te świeżo przycięte mogą być trochę nierówne, mogą zahaczać, będzie trudniej to pomalować. No i po prostu będą ładniej wyglądać na gładko. No potem dobrze jest sobie to po prostu położyć na jakimś twardym podłożu.
Pani kierowniczko, będzie pani zadowolona. Chyba.
I teraz już możecie wykorzystywać te dłuższe listewki. Najpierw mocujecie górne piętro. Ten rozstaw nóg na górze musi być dokładnie taki sam, jak już jest na tych skręconych ym, wcześniej nogach. Najpierw przykręcacie górę.
Cześć. Cześć. Cześć.
Potem przykręcacie tę dolną listewkę i tutaj też koniecznie trzeba sprawdzić, żeby ten rozstaw był dokładnie taki sam. W naszym przypadku było to sześćdziesiąt trzy centymetry, więc i tutaj musi być to tyle samo, sześćdziesiąt trzy centymetry. No a potem już bez mierzenia można przykręcić pozostałe pięterka. No i znowu trzeba przyciąć ten nadmiar wystający poza nogi i przyszlifować wszystko. Nie, nie, ta kula jeszcze będzie miała podstawkę. No ale żeby ta podstawka się chciała trzymać, to nogi naszego obelisku trzeba od góry trochę wyszlifować, żeby ta powierzchnia była pozioma. Potem można już ją przykręcić czterema wkrętami. No a na końcu zamontować kulę. Jeżeli macie drewnianą, to trzeba ją najpierw nawiercić, a w styropianową śrubę czy wkręt można po prostu wkręcić. Ona bardzo łatwo wchodzi i dokręcacie tylko do gotowego obelisku. My nie przycinamy, tak jak górny poziom nóg był wyrównywany, dołu nie wyrównujemy, no bo to i tak, i tak trzeba będzie potem lekko wbić w ziemię, więc zupełnie nie ma takiej potrzeby, a nawet to lekkie zaostrzenie ułatwi potem ustawienie tego obelisku na miejscu. Jak już całość jest gotowa i oszlifowana, to trzeba to wszystko pomalować. I można to pomalować albo impregnatem bezbarwnym, ale to tylko jeżeli macie drewnianą kulę, drewniane zwieńczenie, albo po prostu farbą. My mamy taką farbę, jaką się wykorzystuje właśnie do małej architektury ogrodowej, do drewna czy do metalu. Mam nadzieję, że ta farba szybko wyschnie, bo już te moje róże bardzo się domagają podpór. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz tutorial i że uda Wam się takie obeliski zbudować. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Albo jeżeli macie jakieś pytania, no to też piszcie proszę. Zostawcie mi też proszę lajka pod tym wideo, zasubskrybujcie kanał. Następnym razem pewnie będzie coś znowu o roślinach, a my tymczasem lecimy ustawiać nasze obeliski, bo mam nadzieję, że farba już wyschła.